Jasito!
Co, Bacon_Czer, Jezu, co się stało? Kłaczuszkuj! Bacon, czy ty mnie naprawdę tak przestraszyłeś? A tu jest siekiera!
Siekierła! Będę rąbać drewno dzisiaj!
Nie, ale tak na serio to jesteśmy dzisiaj pajączkami. Będziemy przechodzić w ogóle Bacon_Czer miasta jakieś dziwne, nie wiem, parkury, nie wiem, co to w ogóle będzie. Ale no chodź, dobra, chodźmy do tamtych dziwnych jakichś maszyn. Chodź, Bacon_Czer. Kono tu kurde!
Jezu, no już idę, Jasito, no. Ja przecież potrzebuję troszeczkę relaksu. Przecież to dopiero mój pierwszy dzień w tej grze. Jestem taki sigma. Nie, no ja nie wiem. Ej, baba do mnie wsiadła! Baba do mnie wsiadła do mojej maszyny. Dobra, człowieku, Jasito, musimy coś z tym zrobić.
Dobra, wchodzimy za 3, 2, 1, 3, 2, 1, oj. Baba! Bacon_Czer, uważaj! O, Bacon_Czer, jesteś, dobra, ja też wchodzę, jesteśmy, dobra.
Lecimy, Jasito.
Oh, yeah! <laughs> O, pokaż mi to. Jakieś samouczki. Przytrzymaj miejsce, co? Skacz, przeciągnij. O, czyli skaczemy. Jak Aha! Bo Bacon_Czer ma Robloxa po angielsku i pisze hold space, czyli przytrzymaj spację. I to się skacze, tak? A tutaj dotknij, strzelaj do sieci, czyli strzelamy też siecią, jak się dotknie. Okej, dobra. Ale my jesteśmy słodcy, Bacon_Czer. Ja jestem w ogóle inny od ciebie trochę. Ja jestem taki niebieściutki, bardziej taki turkusowy, mogę to tak nazwać. A ty taki szary, taki blady, Jezu, jesteś Bacon_Czer. Dobra, chodź, chodź, chodź,
idziemy. Jasito, ta gra jest chora. Jasito, panato.
Bacon_Czer! Nie, nie, nie! Bacon_Czer! Bacon_Czer!
Jasito, nie wiedziałem, że o to tu chodzi. Ło,
ło, ło! Nie, no i tyle, no i tyle, no i tyle nas było. Dobra, Bacon_Czer, ja już jestem, jestem, jestem. Lecimy do kolejnej rundy, co ja gadam.
Jasito, ponadto, ale jestem Sigma. Jestem taki Sigma. Czekaj. Czekaj, jak się jedzie? Jak się jedzie, bo ja nie wiem.
Czekaj, ja też robię. Może nie wiem czymś. Czym? Spacja! To ty spacja, ty klikaj spację. Dobra, ja jestem już na kolejnej stronie. Teraz ty musisz spację przytrzymywać. Dobra, Bacon_Czer jest, Bacon_Czer jest, dobra, let's go. Dobra, teraz ty Bacon_Czer. Dobrze, dobry Bacon_Czerek.
A kupisz mi za to kajzerkę?
Nie, nie kupię ci za to żadnej kajzerki, mnie nie stać na takie rzeczy. Dobra, chodźmy teraz. A może jakoś wyskoczymy teraz? Czekaj, to ustaw się tam, gdzie ja, Bacon_Czer. O, tak, dobrze. 3, 4 i ry. Wow, Bacon_Czer! Ale żeś skoczył, czekaj, też jeszcze ja?
Wow! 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 A, ja prawie spadłem! Dobra, jestem, ale to było trudne, to było trudne. Prawie spadliśmy, Bacon_Czer, to było dziwne, nie?
Prawda, Sigma. Dobra, ja już jestem.
Dobra, teraz ja? O nie! Nie! Bacon_Czer, ja wiszę! Ja wiszę! Nie! Ja światło! Ja jestem w takim miejscu, że Jezu! Jezus Maria! Poczekaj, Bacon_Czer! Nie, Bacon_Czer! Nie! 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 <laughs> Dobra, ja używam jednego odrodzenia. A nie, ja nie mogę. O Jezu, o Jezu, ale żeście mnie kurde wkręcili, ludzie. Ludzie. Dobra, lecimy jeszcze raz, bo ta gra jest jakaś chora.
Prawda. Jasito jest problem. Jasito, <laughs> pomóż mi. Skocz, zrób wyskok.
Ja mam zrobić wyskok? Czekaj. Hop! Ja jestem, ja jestem, teraz ty, Bacon_Czer. No, co ci się stało w ogóle? A! Bacon_Czer, bo mnie ciągnie! Mnie ciągnie na dół! Ła! Ła! Co ty robisz? Co ty odwalasz, Bacon_Czer? Bacon_Czer! Ła! Bacon_Czer, uważaj! Bacon!
Dobra, jeśli to udało mi się jednak.
O, super, dobra. Chodźmy teraz tutaj, dobra. Wow! Bacon_Czer, uważaj, teraz ty, teraz ty, teraz ty. Zrób jeszcze. I teraz obaj. Pyk! Ja jestem, ja jestem.
Ja też jestem, Jasitło.
Dobra. Czekaj, teraz ja muszę kliknąć, teraz ty musisz kliknąć. Dobra, super. Jesteśmy już dalej. Wow, ale tu są światy w ogóle duże, nie?
Prawda, prawda.
Nie no, Bacon_Czer ma już 2 metry. Ej, ktoś ci wsadził pajęczynę w oko. Bacon_Czer, uważaj!
Pro Bacon Nuts!
Ej, jakiś... Ktoś ciebie podrobił, Bacon_Czer. Pro bacon, ale bacon. Bacon na bacona. O Jezu, ale akcja, nie, Bacon_Czer?
Wow, on zapłaci, ja mu zaraz wsadzę w oko. Ja go zaraz zabiję! Ła, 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 ła. Jasito, pana to, co ja teraz zrobię? Wow, ho, ho.
Nie, Bacon_Czer! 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 Jezu, Jezu, czekaj, ja też muszę, ja też muszę. Jestem, dobra, jest, udało nam się jakoś. Ej, Bacon_Czer, jakiś trzymaj się kut, nie wiem, dobra. Och, ja może, nie wiem, pójdę tu. Ja się troszeczkę boję, że to się zapadnie, czy coś w tym stylu.
Świ, to ja tu idę na całość, pana to. Pokazać ci magię?
No, pokaż, Bacon_Czer. Pokaż, co ty tam umiesz, jakie magiczne sztuczki.
Pana to.
No nie ciągnij mnie! No jesteś nienormalny. Dobra, wchodzę. Jestem. Ja jestem, Bacon_Czer, musisz jeszcze jakoś popracować. No wespnij się na tą kłodę, Bacon_Czer. No i problem. Nie! Bacon_Czer! Bacon_Czer! Dobra, teraz muszę się trzymać na tym. Dawaj, uda ci się, Bacon_Czer, ja w to wierzę, ja w to wierzę.
Tak, Bacon_Czer, jesteś, widzę cię! Dawaj, uda ci się, Bacon_Czer! Dawaj! Dawaj! Jesteś! Dobra, jesteś, jesteś, jesteś!
Jestem Jasito, jestem. Dobra, ja już jestem, teraz to Jasito.
No ale jak ja mam to zrobić, jak mi zasłaniasz, to wejdź bardziej tam. Nie, nie rób tak! Nie! A! A! Dobra, trzymamy się na tej kłodzie jakoś. Dobra, jesteśmy na ostatniej kłodzie, teraz ty, Bacon_Czer, teraz ty robisz taki, wiesz, duży skok. Znasz ten duży skok. O, to na nas działa, poczekaj.
Poczekaj. Ja zrobię pum. Nie, czekaj, muszę z daleka.
Bacon_Czer, to nie zadziała. Nie rób tak, bo to jakby nie działa, widzisz, no. Musimy jakoś bardziej... O, czekaj. Czekaj, jakoś tutaj. Jakoś tu, o. Byłem idealnie. Dobra, jestem, jestem, jestem. I... O! No nie mogę się tego puścić! Dobra, jestem. Dobra, jesteśmy. Przeszliśmy te dziwaczne kłody. Teraz może jakoś tam. O ty! O ty! Da się! Da się tam! Da się tam, Bacon_Czer! Żebym ja ciebie nie zepchnął O nie, o nie, o nie, to źle. To źle wygląda. To bardzo źle wygląda, nie! <laughs> Dobra, Bacon_Czer, kupiłem nam revive'a nam kupiłem, no co no, jak byliśmy już tak daleko, to co no? Trzeba było chyba to zrobić, nie, Bacon_Czerku? Bacon_Czer, uważaj! No uważaj tym razem! Na siebie jakoś. Czekaj, puszczam się tego. Ty uważaj, ty uważaj, ty uważaj. Nie wiem, trzymaj się czegoś, trzymaj się, dobra, dobra, trzymasz się, trzymasz się? Trzymasz się w ogóle? Ja się boję, że ty się możesz nie trzymać. Dobra, ja na wszelki wypadek, jest, Bacon_Czer! Jest, wreszcie twój mózg podziałał! Wreszcie się trzymałeś!
Ja wiem o tym Jasito. Po co mi to mówisz? Ja tu kurde jestem specjalistą od takich rzeczy.
Ty specjalista? No, chyba sobie śnisz, nie? Dobra, czekaj, muszę jakoś teraz bardziej wycelować w tamtą górną ściankę. Bacon_Czer, co? No i co, Bacon_Czer? No i tak się kończy, kurde, nasze historie. Ty dajesz gdzieś tam na Podlasie tę sieć i co? I co, no kurde? Co, byś, co, jakbyśmy dobili przynajmniej z 30 metrów, to bym ci kupił tego lawowego, bo jesteś, kurde, jakiś dziwny, nie? Albo takiego nuklearnego, bo jakby w ogóle się nie przydajesz. Tak jak ten nuklearny. A ja bym to sobie takiego frozenka, takiego ładnego. No to jest, przyznajcie, ładny, no widzowie, napiszcie w komentarzu, który wam się bardziej podoba. Mroźny pająk, czy może jednak lawowy? Dobra, ja się z wami żegnam, Bejkonczerek, nara frajerze. Ja ogólnie idę sobie tam do jeziorka z kaczkami popływać, a Bacon_Czer niech się tam użala, że nie udało mu się wspiąć gdzieś tam na jakąś górę. Bacon_Czer, co ty? Nie, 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 gdzie ty tam idziesz? Nawet nie próbuj z kimś innym. Nie! Bacon_Czer! Don't do this! Nie, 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 on chyba nie pojechał z kimś, nie? O nie, Bacon_Czer. Pojechał!